W cyklu INWESTYCJE, które zmieniły gminę, goszczę wójta gminy Krzymów, pana Tadeusza Jankowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
A tym razem rozmawiać będziemy o inwestycji, która realizowana jest nadal, ponieważ była podzielona na kilka etapów, a jest to zagospodarowanie przestrzeni gminnej w Paprotni i powstanie Centrum Sportów Ekstremalnych. Kiedy rozpoczął się pierwszy etap tej inwestycji, panie wójcie?
No może zacznijmy od historii. Tam, gdzie ta inwestycja jest realizowana, wcześniej było wysypisko śmieci. To była wyrobisko pożwirowe. Firma Kruszgeo to eksploatowała. Następnie po wyeksploatowaniu większości już nadających się do tego złóż zostało to przejęte przez gminę. To już było na początku lat 90. Ta wysypisko funkcjonowało jeszcze gdzieś około 10 lat. I tam cały czas był problem, bo kwestia, powiedzmy, bliskości zabudowań, kwestia uciążliwości, przede wszystkim bardzo nasilały się. Podejrzewaliśmy, że ktoś to specjalnie robił, podpalenia i tam no, praktycznie w okresie letnim, jak były upały, to non-stop tam wyjeżdżała straż do tego stopnia, że podciągnęliśmy tam nawet hydrant, z którego by można korzystać. Żeby po prostu ten stan rzeczy zmienić, po przystąpieniu gminy do Stowarzyszenia Wielkopolska Wschodnia, to było w ramach działania Lidera Plus, powstał pomysł, żeby ewentualnie zagospodarować ten teren. Tam jest duży teren, tam jest całość około 7 hektarów, jeżeli dobrze pamiętam. Z tego sama ta tak zwana dziura to jest około tam ponad 2 hektary, żeby to wykorzystać w jakimś, powiedzmy, celu. No i taki zrodził się tu pomysł współpracowników, żeby ewentualnie zrobić tor crossowy z możliwością, powiedzmy, spacerów. Tam też był pomysł, żeby ewentualnie, to jest na drugi czy na trzeci etap ścianki wspinaczkowej, kwestia wieży widokowej, no i to po prostu opracowaliśmy najpierw koncepcję, później projekt, wystąpiliśmy do władz Stowarzyszenia Wielkopolska Wschodnia, to zostało zaakceptowane i tam zostały zrobione na ten czas dwa etapy. No pozostał trzeci, czyli no w sumie powiedzmy już takie doszlifowanie całości i ścianka wspinaczkowa. Mam nadzieję, że do tego dojdzie. W tej chwili jest kwestia Zrobienia tego toru motokrosowego, ogrodzenia terenu, wyznaczenia ścieżek spacerowych, utwardzenia placu, zagospodarowania budynku, który tam był, który praktycznie jakiś czas nie był wykorzystany. W tej chwili jest tam zaplecze takie magazynowo, nawet sanitarne, bo tam są toalety. No i na ukończeniu jesteśmy drugiego etapu, czyli wieży widokowej. No i w tej chwili powiedzmy gdzieś tam od wiosny, bo w okresie zimowym wieża widokowa raczej nie jest wskazane, żeby na nią wchodzić ze względu na warunki. Kwestia oblodzenia, śliskości, wiatru. Także każdy musi o swoje bezpieczeństwo zadbać. Ale tutaj to, co powiedziałem, od wiosny będzie już ta wieża na pewno czynna, wtedy można tam podjechać, kawałek dojść. Też z funduszy sołeckich wieś Paprotnia dobudowała tam taką wiatę grillową, można tam pogrillować. Młodzież się już tam spotyka wieczorami, zwłaszcza w okresie letnim. Można pogrillować, można się spotkać, można będzie wejść na wieżę, zobaczyć okolice. Myślę, że będzie dobrze widać i koło, i Turę, no i całą gminę od Krzymowa począwszy. No i też kwestia, żeby młodzież miała gdzie poszaleć na kładach, na motorach, rowerach, jak ktoś chce, bo jest tam gdzie i jest bezpiecznie. Oczywiście wszędzie trzeba uważać, bo wiadomo, że za bezpieczeństwo przede wszystkim odpowiadają użytkownicy, bo nie da się zapewnić każdego przypilnować, no ale dzięki Bogu funkcjonuje to już pewnie z 3 lata czy 4, jeżeli chodzi o ten tor. Nic się nie stało, tak jak powiedziałem, pewnie dzięki opatrzności. I tutaj na pewno jest mniej przypadków, żeby tymi krosami młodzież, czy nieodpowiedzialni jacyś młodzi ludzie nie jeździli po lesie, nie stwarzali zagrożenia i dla siebie, ale przede wszystkim dla użytkowników spokojnych spacerowiczów. Był taki przypadek, że gdzieś tam w okolicach Teresiny wcześniej przez kładowca został rozjechany łoś, no ale niestety sprawcy nie dało się zatrzymać.
Z tego, co pan mówi, panie wójcie, to potrzebna inwestycja, a tymczasem są również głosy krytyczne. Niektórzy mówią, po co wydawać na coś takiego pieniądze. To była potrzebna gminie i Paprotni inwestycja?
Ja myślę, że przede wszystkim to była kwestia zagospodarowania terenu, który nie był wizytówką gminy, wręcz przeciwnie, to był teren, za który trzeba się było wstydzić. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o środki, one w ponad połowie są środkami unijnymi, których na inne cele by się nie dało wykorzystać czy pozyskać. Po trzecie zaś, jeżeli jest taka możliwość, żeby za środki unijne zrobić coś, co ma służyć nie tylko społeczności gminy, nie tylko społeczności Paprotni, które poprawi estetykę przede wszystkim miejscowości Paprotnia, ale również estetykę gminy, bo Gdyby to do dzisiaj funkcjonowało, tam już niektórzy nieodpowiedzialni zaczęli wywozić. To jest praktycznie w sąsiedztwie drogi krajowej, czy drogi nawet o zasięgu europejskim 92. Tam nie było do upilnowania, żeby ktoś z jakimś niebezpiecznym ładunkiem wjechał, wykipował i pojechał, bo takie rzeczy się niestety działy wcześniej i myślę, że tutaj ta inwestycja jest naprawdę wskazana i pożądana, chociażby dlatego, żeby ukrócić te praktyki, bo na pewno by to było, no i na pewno by, powiedzmy, gdyby to funkcjonowało do dzisiaj, byłby problem powiedzmy i z estetyką, i z gryzoniami, i z odorem i tak dalej. Jest w tej chwili to wykorzystane. Młodzież ma kolejną możliwość, mówiąc językiem młodzieżowym, wyszaleć się. Jest to naprawdę niewielkimi środkami, jeżeli chodzi o nasz udział własny i myślę, że to będzie bardzo dobrze funkcjonowało i dla naszych młodych mieszkańców, ale również i dla przyjezdnych.